W Japonii siły nie mierzy się rozmiarem mięśni ani ciężarem hantli. Prawdziwa siła rodzi się z harmonii między ciałem a umysłem. Starsi Japończycy nie oceniają zdrowia po tym, ile potrafią unieść, lecz po tym, jak lekko potrafią się poruszać. Dla nich młodość to umiejętność zachowania równowagi, płynnego schodzenia w dół i spokojnego wstawania. To właśnie ta filozofia pozwala im pozostać sprawnymi, elastycznymi i pełnymi energii nawet po 70. Te proste ćwiczenia przekazywane z pokolenia na pokolenie na pierwszy rzut oka wydają się zwyczajne, a jednak kryją w sobie głęboką mądrość. Przywracają ruchomość, chronią stawy i budzą wewnętrzną siłę, która zawsze była w ciele. Nie ma tu pośpiechu ani rywalizacji. Jest tylko oddech, uważność i obecność w chwili. Dziś poznasz 7 tradycyjnych ruchów, które Japończycy wykonują, aby zachować równowagę, elastyczność i życiową energię. To praktyki dostępne dla każdego, które można wykonywać w domu. Z czasem zmieniają nie tylko ciało, lecz także sposób, w jaki o nie dbamy, bo starzeć się pięknie oznacza nie walczyć z czasem, lecz iść z nim w zgodzie. Starszym Japończykom towarzyszy pewien niezwykły nawyk. Każdego dnia ćwiczą równowagę. Wśród ich cichych sekretów znajduje się powolny marsz od pięty do palców. Z zewnątrz wygląda jak coś banalnego, ale w rzeczywistości budzi uśpione mięśnie stabilizujące i uczy ciało zachowywać pewność w każdej sytuacji. Każdy krok staje się świadomy, ciężar przetacza się płynnie, mięśnie stóp i łydek budzą się do pracy, a mózg jakby na nowo uczy się panować nad ruchem. To niezwykły trening, to spokojna forma medytacji w rytmie chodzenia. Takie ćwiczenie przywraca ciału zdolność natychmiastowej reakcji, gdy równowaga choć trochę się zachwieje. Mięśnie stawu skokowego, kolan i bioder pracują w zgodzie, tworząc stabilne oparcie dla całej sylwetki. Wystarczy zaledwie kilka minut dziennie, by krok stał się pewniejszy, postawa stabilniejsza, a ciało bardziej odprężone. To rodzaj aktywności, który nie wymaga siły, a wzmacnia to, co najważniejsze – wewnętrzną stabilność, pozwalającą żyć aktywnie i bez strachu przed upadkami nawet w późniejszym wieku. A zacząć można naprawdę prosto. Znajdź spokojne miejsce i wykonaj 10 powolnych kroków, tocząc stopę od pięty do palców. Gdy poczujesz się pewniej, spróbuj zrobić to samo z zamkniętymi oczami. Może na początku lekko się zachwiejesz i to zupełnie naturalne. W ten sposób ciało odzyskuje zaufanie do siebie. Powtarzaj ćwiczenie 2-3 razy dziennie, a zauważysz, jak z każdym tygodniem rośnie nie tylko równowaga, lecz także pewność każdego ruchu. Właśnie tak Japończycy zamieniają prosty nawyk w prawdziwą sztukę długowieczności i harmonii.
W Japonii wciąż można zobaczyć starsze osoby, które zupełnie swobodnie siedzą w głębokim przysiadzie. Rozmawiają, odpoczywają, a czasem nawet piją herbatę. Nazywają to siedzeniem bliżej ziemi, bo ta naturalna pozycja pomaga zachować ruchomość stawów, miękkość bioder i kontakt z własną równowagą. Głęboki przysiad to niezwykłe ćwiczenie. To sposób na utrzymanie zdrowych bioder, elastycznego kręgosłupa i płynności całego ciała. Gdy schodzimy w tę pozycję, ciało jakby przypomina sobie swój pierwotny stan, stabilny, rozluźniony i jednocześnie pełen siły. Przebywanie w tym ustawieniu to forma treningu bez wysiłku. Grawitacja działa tu jak cichy sprzymierzeniec. Delikatnie rozciąga mięśnie, odciąża kręgosłup i wzmacnia stawy. Wystarczy 30 sekund do 2 minut spokojnego, głębokiego oddechu, by ciało samo zaczęło prosić o dłuższy pobyt w tej pozycji. Tu nie chodzi o szybki efekt, lecz o uważne wsłuchiwanie się w to, jak z każdym dniem rośnie mobilność i lekkość ruchów. Tak Japończycy zachowują elastyczność i młodość nawet po 70. Dla osób początkujących istnieją proste modyfikacje. Jeśli trudno zejść nisko z powodu ograniczonej ruchomości stawu skokowego, można podłożyć pod pięty mały wałek albo złożony ręcznik, zmniejszy to napięcie i ułatwi zejście w dół. Jeśli brakuje pewności, wystarczy oprzeć się o framugę drzwi lub oparcie krzesła. Najważniejsze jest, by być tu i teraz, oddychać spokojnie i pozwolić ciału przyzwyczaić się do głębokości. Właśnie w tej ciszy i prostocie rodzi się prawdziwa mobilność. W Japonii istnieje prosta zasada. Jeśli ktoś potrafi utrzymać się na jednej nodze choćby przez 10 sekund, jego ciało wciąż jest młode. To ćwiczenie wygląda banalnie, ale dokładnie ono pokazuje, jak silne są mięśnie stabilizujące i jak sprawnie mózg potrafi kierować ruchem. Gdy stoimy na jednej nodze, aktywują się mięśnie stóp, łydek, bioder i całego korpusu, a mózg dostaje mocny impuls do trenowania koordynacji. To nie tylko sport. To cicha rozmowa między ciałem a uważnością. Spróbuj stanąć prosto, skupić się i unieść jedną nogę. Na początku możesz podeprzeć się ścianą lub krzesłem, ale z czasem warto odpuścić oparcie. Poczuj, jak ciało samo szuka równowagi, korygując postawę drobnymi, niemal niewidocznymi ruchami. Te chwile wzmacniają nie tylko mięśnie, lecz także układ nerwowy, który odpowiada za stabilność. Już po kilku dniach zauważysz, że stoisz pewniej, poruszasz się swobodniej i szybciej reagujesz na niespodziewane sytuacje. Na początek wystarczy 30 sekund na każdą nogę, powtarzane 2-3 razy dziennie. Aby podnieść poziom trudności, spróbuj zamknąć oczy.
Bez wizualnych punktów odniesienia mózg pracuje jeszcze intensywniej, opierając się wyłącznie na wewnętrznym poczuciu równowagi. Z czasem ćwiczenie zmienia się w mały rytuał ciszy. Stoisz, oddychasz i czujesz, jak ciało i umysł stają się jednością. To właśnie w takich prostych praktykach rodzi się prawdziwa siła i pewność siebie. Choć to ćwiczenie nie wywodzi się z Japonii, Japończycy bardzo chętnie korzystają z niego, by rozwijać siłę, wytrzymałość i wewnętrzny spokój. Na pierwszy rzut oka wygląda jak zwykły test kondycji, ale w rzeczywistości jest treningiem uważności. Gdy ciało trwa bez ruchu, mięśnie pracują głęboko, a umysł uczy się stabilności. To właśnie w ciszy rodzi się prawdziwa siła. Pieczenie w udach nie jest oznaką słabości, to sygnał, że ciało budzi się i odnajduje nowy balans. Technika jest prosta. Oprzyj plecy o ścianę, powoli zejdź w dół, aż kolana utworzą kąt 90 stopni i utrzymaj pozycję. Oddychaj równo i spokojnie. Stopy trzymaj mocno na podłodze. Wzrok skieruj przed siebie. Na początku wystarczy 20-30 sekund, stopniowo wydłużając czas do minuty i dłużej. Z czasem ciało uczy się zachowywać spokój nawet w napięciu i właśnie wtedy zaczyna się prawdziwy rozwój. Ta pozycja wzmacnia nie tylko nogi, lecz także mięśnie korpusu, angażując jednocześnie ciało i umysł. Japończycy mówią, kto potrafi stać spokojnie w trudności, ten może poruszyć góry. Przysiad przy ścianie idealnie oddaje tę zasadę. Dla początkujących dobrym wariantem jest delikatniejsza wersja, z mniejszym ugięciem kolan, pogłębianym stopniowo. Najważniejsza jest regularność. Kilka minut dziennie zmienia niepewność w stabilność, a wewnętrzny niepokój w cichą, spokojną siłę. W Japonii to właśnie ten ruch uważa się za prawdziwy wyznacznik zdrowia i długowieczności. Umiejętność usiąść na podłodze i wstać bez użycia rąk to nie tylko element fitnessu, ale znak życiowej siły. Podczas tego prostego gestu pracują wszystkie najważniejsze mięśnie nóg, korpusu i pleców. Ciało uczy się działać spójnie, a mózg kontroluje każdy etap ruchu. Nie potrzeba siłowni, wystarczy odrobina przestrzeni i uważności. Można wykonywać to ćwiczenie codziennie. Schodź na podłogę miękko, przenosząc ciężar płynnie, a potem podnoś się spokojnie, zachowując równowagę. Ważne, by unikać szarpnięć i nie gubić oddechu. Nawet 5 powtórzeń dziennie stopniowo wzmacnia stawy, poprawia koordynację i przywraca pewność w ciele.
To jeden z tych ruchów, które po cichu podtrzymują samodzielność, bo jeśli potrafisz wstać z podłogi bez wysiłku, możesz żyć bez ograniczeń. Jeśli ćwiczenie wydaje się trudne, można zacząć z pomocą. Wykorzystać brzeg łóżka, niski stołek lub ścianę, by ułatwić sobie zejście i powrót do góry. Z czasem mięśnie nóg i korpusu staną się silniejsze, a sam ruch bardziej płynny. Japończycy często traktują ten gest jako test. Jeśli ciało łatwo opada i podnosi się, oznacza to, że w środku wszystko działa harmonijnie. Ten prosty ruch staje się symbolem wolności. Dopóki możesz wstać sam, naprawdę żyjesz. Starszym Japończykom towarzyszy ciekawy nawyk. Stojąc na przystanku, rozmawiając ze znajomymi, czy nawet myjąc zęby, kilka razy unoszą się na palce. To ruch prosty, niemal niewidoczny, a jednak ma ogromną moc. Wzmacnia mięśnie łydek, poprawia równowagę i pobudza krążenie, działając jak naturalna pompa, która pomaga krwi wracać do serca. To ćwiczenie budzi energię w nogach i przywraca lekkość krokowi. Wykonanie jest łatwe, ale wymaga uważności. Stań prosto, stopy ustaw na szerokość barków, równomiernie rozłóż ciężar. Powoli unieś się na palcach, delikatnie napinając mięśnie brzucha, a następnie równie płynnie opuść pięty. Unikaj gwałtownych ruchów. Prawdziwa siła rodzi się z kontroli. Zacznij od 3 serii po 10-15 powtórzeń. Jeśli trzeba, podeprzyj się ścianą lub oparciem krzesła. Już po kilku dniach poczujesz większą stabilność i pewność ciała. Aby utrudnić ćwiczenie, zatrzymaj się na górze na kilka sekund, zanim opuścisz pięty. Ta krótka pauza intensywnie wzmacnia mięśnie i poprawia równowagę. Gdy pojawi się pewność, spróbuj unosić się na jednej nodze. Japończycy często ćwiczą w ten sposób, rozwijając precyzję i kontrolę ruchu. Kilka minut dziennie wystarczy, by krok stał się lżejszy, nogi silniejsze, a poczucie życiowej energii towarzyszyło ci na co dzień. W Japonii to ćwiczenie uważa się za sposób na przywrócenie naturalnego przepływu energii w ciele. Rozciąganie motyl wygląda niepozornie, ale głęboko oddziałuje na stawy biodrowe i okolice miednicy, miejsca, w których z czasem gromadzi się napięcie i sztywność. Gdy siadamy z prostymi plecami, łączymy stopy i pozwalamy kolanom opadać miękko w dół, ciało przypomina sobie zapomniane uczucie lekkości. To nie tylko fitness, to praktyka wewnętrznej wolności i harmonii. Kluczem jest oddech. Z wdechem poczuj wydłużenie kręgosłupa, a z każdym wydechem pozwól kolanom opaść odrobinę niżej, bez dociskania ich rękami. Takie świadome rozluźnienie rozciąga wewnętrzne partie ud i poprawia krążenie w obrębie miednicy.
Pozostań w tej pozycji przez 1 do 2 minut, oddychając spokojnie i równomiernie. Japończycy często wykonują to ćwiczenie przed snem, aby uwolnić napięcia dnia i przygotować ciało do odpoczynku. Z czasem zauważysz, że ta pozycja przynosi nie tylko elastyczność, ale też lekkość kroku, poprawę postawy i poczucie wewnętrznej równowagi. Jeśli chcesz, możesz delikatnie pochylić się do przodu, zachowując prosty kręgosłup i głęboki oddech. Celem nie jest dotknięcie podłogi, lecz odnalezienie spokoju, który rodzi się w środku. W tej prostocie kryje się siła japońskiego podejścia. Troska o ciało poprzez uważność i łagodność ruchu. Te 7 ćwiczeń to niezwykła gimnastyka, lecz sposób na przywrócenie ciału lekkości i pewności. Wystarczy kilka minut dziennie, aby odmienić to, jak się poruszasz, jak stoisz i jak się czujesz. Japończycy wiedzą jedno: stabilność i siła rodzą się nie z wysiłku, lecz z regularności. Spróbuj już dziś, a poczujesz, jak ciało odpowiada wdzięcznością. Napisz w komentarzu, co zauważyłeś i zasubskrybuj kanał, aby kontynuować drogę ku długowieczności, harmonii i wewnętrznej sile. Niech każdy dzień czyni cię choć trochę mocniejszym i spokojniejszym.